Hejka kochani, e, więc jak wiecie, jestem na drugim roku studiów i przyszedł taki czas w moim życiu, kiedy chcę znaleźć sobie staż. E, bardzo poważna kwestia, bo to nie może być byle jaki staż, tak? Jakby, mm, no wiecie, mogę robić staż jako ratownik na basenie, ale kto by chciał robić staż jako ratownik na basenie? Albo jako ratownik e, na, nad morzem. Kto by chciał robić taki normalny staż? Ktoś by chciał na pewno, ale nie my. My jako ambitna młodzież nie możemy tego się, tak się, tak, tak, tak się traktować. Więc dzisiaj pokażę Wam, jakie kroki ułatwią Wam znalezienie stażu. Po pierwsze, em, dobre C V. Jak macie dobre C V, macie ponad połowę. Po drugie, co w ogóle chcecie robić i czy to ma być związane z waszymi studiami. Najlepiej, żeby było związane z waszymi studiami, albo waszym hobby, waszą pasją, z waszym portfolio, o ile je macie. Portfolio to jest kolejna ważna sprawa. E, kolejną ważną sprawą e, jest e, moim zdaniem dobry LinkedIn. E, oczywiście też portfolio, ale dobry LinkedIn to jest coś, czego, coś, co może was uratować. E, może to nie jest jakby najbardziej, mm, jakby to powiedzieć, e, ważna sprawa w pozyskiwaniu stażu, ale na pewno się przydaje. Więc tak, mamy tablicę. E, możemy... O nie, tu mi się plecak zaplątał. Możemy sobie łatwo rozpisać, em, co potrzebujemy. C V. Nie wiem, czy widać. Chyba nie. E, dwa. Portfolio. Portfolio się może przydać, zwłaszcza kiedy macie na przykład taki marketing e, jako e, kierunek studiów, e, czy też e, na przykład właśnie I T, co ja na przykład, czy data science. E, może nie portfolio, ale właśnie projekty różne, które są w tym portfolio, co to się wydaje logiczne. E, oprócz tego ostatnio załatwiałam sobie referencje.
Nie wiem, jak się pisze referencje. Ale listy referencyjne, listy polecające, to może Wam uratować wszystko. Po, po, po pierwsze, macie list od osoby, która Was poleca. I to może być na przykład wasz, wasza profesor, profesorka ze studiów. Ja tak zrobiłam. E, dostałam dwa listy referencyjne od mojej profesorki z angielskiego, gdzie napisała mi, że umiem angielski. Ona jest super kobietą. I dostałam też list referencyjny z, od mojej pani z Computer Science, e, gdzie napisała, że umiem rozwiązywać problemy krok po kroku. E, czy moim zdaniem ktoś to czyta? A raczej nie. Sorry, nie okłamujmy się. E, ale ładnie wyglądają, wyglądają ładnie. E, więc tak. To ja bym tutaj dała jeszcze cztery jako transkrypt. Co to jest transkrypt? To są wasze ocenki ze studiów. Czasem pracodawca może was poprosić o wasze ocenki ze studiów. E, ja akurat tutaj e, szukałam stażu na przykład w e, Los Angeles. To w ogóle to jest program dostępny dla studentów również z nie tylko Ameryki. E, I tam właśnie było potrzebny transkrypt, że właśnie oceny. I to mnie bardzo zdziwiło. W sensie ja mam dobre oceny, wiadomka, ale mm, no jak nie masz dobrych ocen, to też, no kurczę, no jakby moim zdaniem nie powinno się oceniać e, po ocenach, e, jak, jak się jest, jest dobrym kandydatem na to stanowisko, tak? Bo jakby no oceny nas nie kwalifikują do stanowiska.
To by było na tyle, kochani. Wiem, że trochę bardzo chaotyczny odcinek wyszedł, ale z drugiej strony, no, mam w planach zrobić całą serię z tego. Typu właśnie zrobić każdy odcinek um, tak, że będzie jeden odcinek jak zrobić dobre C V, drugi odcinek jak na przykład pozyskać referencje, trzeci odcinek jak napisać dobry list motywacyjny, czwarty odcinek typu i właśnie o LinkedInie na pewno coś będzie, bo czemu by nie. Kolejny odcinek może być też na przykład o referencjach, jak pozyskać referencje i tak dalej. Też będzie o tym, jak się uczyć, mm, wiadomo, transkrypt, jak mówiłam, ocenki też to ważna rzecz. I dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba, czy jesteście chętni na taki content. Um, I ogólnie, co tam u was. Skomentujcie emotką żółwia, jak dotrwaliście do tego momentu. No, miłego tygodnia wam życzę i elo.